Czas was kurwa zbanować. Na razie zbanowałem ćmę i kurwa nazistów w 45.
Case Drop EU. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet 100 zł. Case Drop EU. Otwórz skrzynki za PSC, SMS, przelew. Link w opisie. Polecam.
3, 2, 1, poszli!
Można. A czego?
Kometa.
Tak, zawsze chętny.
Janusz, masz
I bierz mopa i zapierdalaj!
Nie, nic nie podpisywałem.
Chodź tu kurwa, bierz te ubrania.
Janusz.
Bierz mopa i zapierdalaj. Cały olej tu masz zniknąć mi do rana. Ła kurwa! Sztuczka.
A ja się wystraszyłem. Prawo jazdy dał.
<laughs>
Ja Boże.
Weź po policję. No to zajedź, to zajedź.
Ja ich obsłużę.
Obsłuż.
Przepraszam za fatygę. A tu panu dam.
No to proszę.
Witam serdecznie. Tutaj nowy pracownik państwa obsłuży dzisiaj.
Witam, witam.
Dzień dobry. Co będzie do roboty?
Dzień dobry.
Z czego się śmiejecie? Kurwa.
Jak ty do klientów się zwracasz?
Przepraszam, przepraszam. Dobra, co tu się zjebało? Kadet był kierowcą?
Nie, nie, broń Boże.
Nic z tych rzeczy.
A kto?
Do widzenia.
A ja.
Miłego dnia.
Do widzenia.
O, zawsze mówią, że ci kadeci tacy kierowcy, a tu widać. Chuja robicie, pizdy jesteście.
Prawda, kurwa, pizdy nie policjanci.
Zgadzam się.
Co jest do roboty?
Jak się nazywa ten nowy pracownik?
Mój klapek.
Co? Dodatkowo...
Kurwa, co za...
Co jest? Co jest?
Chyba Kasper się bardzo się poczuł.
Biedny Gaspar.
Wszystko dobrze?
Tak, wszystko okej. Dobra, Wolcika dawaj.
Dobra. Halo, dzień dobry, witamy.
Cześć, cześć, cześć.
Na whitelistę przyszedłeś, nie?
No. A, ja kolegów szukam.
Dobra, Wolt, nie troluj. Nie troluj, bo ci zaraz tutaj, wiesz, jest krótka piłeczka.
Nie no, jest 16 mam jeszcze, tu wiesz.
Serio ty masz 16?
No.
Wpierdalaj sam takie razie, kurwa. No.
Dobra, za 2 lata przyjdę.
Weźcie go, bo przecież to jest troll, no. No debil, no. No debil to jest.
Czemu wyzywasz graczy?
Nie graczy. No to jest debil, no to jest przyszły gracz, tak?
No debil, no to jest
Ale Wolt, jesteś trolem, nie? Jesteś największym trolem.
Zium, zium, zium. O kur...
Oczywiście dorosła.
No,
Niech pani poczeka.
Jak pan w ogóle ma być policjantem i w ogóle, pan w ogóle nie pomaga mi.
No do madłowiozu nie można wejść.
Pan, ja panu powiem prawdę. Tylko pan teraz nikomu nie mówi.
Dobrze.
To wszyscy narzekają tam na warsztacie, że cię nie ma.
No wiem.
A szefa to nigdy nie ma.
Ja wiem, bo ja śnię ostatnio dużo, wiesz? Śnię sobie o klockach.
Jakich kurwa?
A stawiam się klocki w śnie, wiesz?
Masz problem z wydalaniem kału?
Właśnie nie wiem, czy to sraka oznacza, czy co. Może zapowiadać coś grubszego, nie wiem, trochę na dietę chyba przejdę.
A co te klocki jak stawiasz, to kwadratowe są?
O kurwa, mój to jakie? Normalnie takie wielkie monumenty z tego wychodzą.
Jak to ci wychodzi z tyłka?
No normalnie, to jest taki dziwne sny mam, że to ja ci mówię, naprawdę.
Jeden z twoich pracowników chciał cię pozwać o mobbing.
A ty kurwa, który? Dawaj mi go kurwa, ja mu zaraz dam mobbing, ja mu nakopię do dupy, to będzie miał kurwa mobbing.
Uspokój się.
No, się kurwa w dupach się poprawracało, wiesz? Za moich czasów to kurwa się zapierdalało, a nie kurwa telefonik, Tablecik, wiesz o co chodzi kurwa, tu tatuś kupi, tu tam, tu mamusia, wiesz o co chodzi.
Janusz!
Im się w dupach poprzewracało.
Siema, co robicie chłopaki? Będziemy tak w kółko biegać? A sierżant nie wyłączył silnik.
Kurwa! Damy radę to przeskoczyć, daj, dawaj.
Ale tam jest woda.
O kurwa mać!
Nie. Widzisz, on ma tendencję, kurde, że jak na pełnej skręcisz, to się wywrócisz. Nie wiem czemu, powinien być cięższy. Kto O Dobra, dobra, dobra!
kurwa!
Kontr! Dobra, no.
Próbowałem.
Kto kierowcą kurwa jest?
Dobra, dobra, dzięki.
Co z tą rolą w filmie? Kurwa, Sean! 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 Co ty robisz? Oła! Sean, wysiądź z tego, wysiądź! Kurwa, co ty robisz, człowieku?
Co? Co chcesz?
Spoko, już dzisiaj tu raz byłem, tylko mówię, po nocy byłem, <laughs> kurwa, tak się zestresowałem, że ja pierdzielę, jeszcze taki zamulony. Ale teraz widzę, kurde, że pytacie, myślę, chuj, dobra, na raz idę, robię to.
Ale Hefe właśnie mówił, że ty chyba na koparce jesteś, tak?
Tak, jak coś, to ci zatrąbię.
Ale to...
No to pan musi poczekać.
Wygląda jak Pussy Wagon, no to.
Proszę zaparkować ten pussy wagon tam niżej.
Janusz! Lubię.
Dobrze, że tu killera nie ma.
Czemu?
Znowu by cię utopił.
Jak znowu?
<laughs> Nie, killer lubił robić różne rzeczy w basenie.
Sikać?
Nie wiadomo, no. Te drugie rzeczy też.
Jakie drugie rzeczy?
<laughs> No. Kupę lubił sobie trzasnąć w basenie.
Teraz będzie czystka.
Ty! Ej, a jak jest Yuki od tyłu? Przeczytaj go.
I chuj.
Hola, seniorita. Skąd masz to jabłuszko?
Adam, nie wiedziałem, że jesteś Hiszpanem. Nie wiedziałem, że jeszcze Hiszpania powstała.
Nie, no. Ja pierdolę. Nie wiem, możemy spróbować.
Może jeszcze powiesz, że przytyłam?
Adam się zastanawia.
To mi podjebał jabłko z jabłoni, kurwa jego mać tyle się sadziło. Kurwa, dawać mi to! Co to ma być?
Te gaguły?
No i kurwa, przyszedł pole, zasiałem, kurwa, drzewo rosło, 30 lat mi przychodzi i teraz...
Jakie 30 lat, jak to dopiero pierwszy rok świata?
Pani, pierwszy raz to mi pani kurwa chyba zrywa te jebane jabłka.
Ja jestem Ewa, a ty kto jesteś? Bóg?
Kurwa jego mać. Proszę pani.
No i tu?
Synu!
O to ty gnoju, nie płaciłeś alimentów.
Gnoju, gówniarzu, do taty gnoju mówisz?
No a skąd ja mogę jeszcze wiedzieć? Pan mi poda swoje imię.
No, Peter.
A kurwa, ja nie pamiętam, jak ojciec moje imię.
Ty no siedzę se wczoraj, no to z tobą, Szyman, gadałem, nie? I nagle patrzę, a tu mi się pająk spuszcza, tu dosłownie o tu, przed okiem, nie?
A to pamiętam, ty.
No.
Ja podchodzę z okna, a ten mi, ty Szyman, pająk mi się spuścił. A mówię, na twarz? On mówi, dosłownie. A mówię, co, masz białą? Nie w takim sensie. Ale ty się śmiejesz, kurwa, ja któregoś dnia, jak się kładłem spać, mówię, dobra, schudnę, nie? Zacznę biegać. Zacznę, kurwa, biegać, nie? No i stary, wstaję następnego dnia, brecik założyłem. Mówię tak, papierosy nie, no kurwa, jak zacznę biegać, to rzucam palenie, nie? Mówię, ale mówię tak, słuchaj, albo chuj, no paczkę w razie czego sobie wezmę, zapalniczkę też schowałem. Słuchaj, przebiegłem, kurwa, 40 metrów, jak się, kurwa, zmęczyłem. Stwierdziłem, że nie mogę, kurwa, zapaliłem papierosa, kurwa, i na piechtę wróciłem do domu. Stary, biegałem, kurwa, <laughs> niecałą minutę, nie? A miałem, stary...
Z pamiętnika grubasa.
Stary.
Ale
Witamy cię serdecznie na rozmowie o whitelistę. Przedstaw historię swojej postaci, po czym odegrasz wybraną przez nas scenę. By odgrywać z Bulim powiedz 1. By porozmawiać z Czakiem powiedz 2, by odgrywać z Kinią powiedz 3. By odgrywać z Januszem powiedz 4, by odgrywać z Killerem wciśnij Alt plus F4.
A mogę powiedzieć Alt plus F4?
Ty, ale z tym Alt plus F4 to dojebałeś.
Przepraszamy, jednak tym razem się nie udało. Nie oznacza to, że jesteś spisany na straty. Po ponownym przygotowaniu się przyjdź na kolejną rozmowę, by spróbować ponownie. Pozdrawiamy, strefarp.pl.
Almost heaven, West Virginia. Blue Mountains,
Life is older, older than the tree, young than the mountain, like a breeze. Country road, take me home to the place I belong, West Virginia. That my love, take me home, country road.